Wolnej Polski już nam nie ukradną. Tego słuchać i chcę ją oglądać. Wolnej Polski już nam nie ukradną.
Zapraszamy przedstawiciela klubu Gazety Polskiej w Mysłowicach, szefa Mysłowickiego klubu, pana Romana Kruka.
Szczęść Boże. Zakończyliśmy marsz pod hasłami obrony prawdy, wiary, Kościoła, wolnych mediów i telewizji Trwam. Prawdy. Dlatego, że tylko prawda jest ciekawa. Wiary. Bo wiara jest podstawą prawa moralnego, bez którego nie może prawidłowo funkcjonować żadne społeczeństwo. Kościoła, bo tylko Kościół konsekwentnie upomina się o poszanowanie praw każdego człowieka do godnego życia od poczęcia do naturalnej śmierci. Wolnych mediów, bo tylko takie media są zdolne obiektywnie oceniać poczynania władzy i przekazywać niezakłamany obraz rzeczywistości. Telewizji Trwam, bo to właśnie telewizja Trwam, goszcząc w naszych domach, daje nam szansę uczestniczenia w najważniejszych wydarzeniach patriotycznych i religijnych, dostarcza rozrywki bez przemocy i wyuzdania, pozwala wypowiadać się tym wszystkim, którzy skutecznie zostali wykluczeni z liberalno-lewicowych środków przekazu. Szliśmy z różańcem w ręku, prosząc o wstawiennictwo Maryi, oby nasza modlitwa została wysłuchana.
Telewizja Trwam i nasze radio.